Witam Was po raz kolejny w moim archiwum i na wstępie muszę zaznaczyć, że takie materiały jak ten, nawiązujące i kontynuujące zeszłoroczną dyszkę moich ulubionych książek fantasy, staną się na tym kanale tradycją i corocznie mniej więcej o tej porze roku kolejne części i kolejne tytuły będą się tutaj pojawiać, bo nie dość, że zazwyczaj cieszą się wśród Was dużym zainteresowaniem, to i ja również bardzo lubię je nagrywać. Dla stałych widzów tego kanału zbyt wielu zaskoczeń tutaj nie będzie, ale i tym razem postaram się o to, żeby był tu pełen przekrój różnych podgatunków i tego, do jakiego rodzaju czytelnika są te książki kierowane, żeby każdy znalazł tutaj coś dla siebie. No i tyle słowem wstępu, a zacznę od pierwszego tomu Marchii Cienia Tada Williamsa, bo mimo tego, że jako cały cykl, serię od tego autora, to jednak trochę bardziej cenię jego Pamięć, Smutek i Cierń, ale to ta jego późniejsza i powstała 10 lat później Marchia Cienia była moim pierwszym zetknięciem się z jego twórczością i jeżeli ktoś by mnie spytał, od czego lepiej będzie zacząć czytanie Tada Williamsa, to chyba właśnie tę książkę bym mu polecił. I to nawet mimo tego, że, no umówmy się, wolne i długie wprowadzenie do fabuły, przez które po prostu trzeba przebrnąć, to wciąż cecha charakterystyczna stylu Tada Williamsa, ale naprawdę warto, bo kiedy akcja już przyspieszy, to zaczynamy rozumieć, dlaczego w ten sposób było to wszystko budowane, bo jest to fantasy w starym stylu, genialne w swoim światotwórstwie i to nawet mimo kilku dobrze znanych i klasycznych dla tego gatunku schematów, bo ta tytułowa kraina, Marchia Cienia, znajduje się na samym pograniczu z tak zwaną granicą cienia, magiczną barierą, za którą wiele, wiele lat temu po przegranej batalii zostali wygnani dawni władcy tego kontynentu Quarowie, lud zmierzchu, a więc motyw czegoś w rodzaju muru albo magicznej bariery oddzielającej siły zła od świata ludzi, tak żeby już w trakcie fabuły z czasem ten mrok powoli powracał. To wszystko jest motyw, który dobrze znacie, ale no muszę zaznaczyć, że to słowo mrok trzeba tutaj wziąć w cudzysłów, bo nie jest to książka z tak prostym podziałem na dobro i zło w starym dla fantasy stylu. Absolutnie nic z tych rzeczy. Do tego wszystkiego też dochodzi kunszt językowy Williamsa, genialny worldbuilding z mnogością różnych ras, które w sposób oczywisty nawiązują do klasyki tego tolkienowskiego fantasy, powiedzmy, zderzenie polityki i magii, bo w Marchii Cienia te dwie rzeczy od początku do końca się ze sobą ścierają i oczywiście jest tu też kilka świetnie napisanych postaci, wśród których tymi głównymi i najciekawszymi przy okazji, a przynajmniej z mojego punktu widzenia, są nastoletnie bliźnięta, będące swoimi przeciwieństwami i spada na nie odpowiedzialność władzy w czasach nie tylko nowych wrogów, ale także i wojen religijnych i politycznych intryg, choć to dopiero bardziej rozwinie się w dalszej części cyklu i chyba tyle wystarczy. Bardzo cenię i bardzo, bardzo polecam. Tak samo jak i Grobowce Atuanu Ursuli Le Guin. Jest to drugi tom z cyklu Ziemiomorze, który gdybym przeczytał przed nagraniem pierwszej części sprzed roku, to ta książka na pewno już wtedy by się w mojej topce znalazła, bo to jedna z lepszych rzeczy, jakie przeczytałem kiedykolwiek i to nawet bez podziału na gatunki literackie. I zacznę może od tego, że Grobowce Atuanu, tak jak i cały cykl Ziemiomorze, nie jest typową powieścią fantasy, a przynajmniej nietypową dla okresu, w którym została napisana, gdzie w tle fabularnym toczy się jakiś wielki konflikt, a postać protagonisty dzięki swoim bohaterskim czynom go zakończy. Nie, nie ma tu żadnej bitwy, nie ma tu szybkiego tempa, nie ma tu jakichś niesamowitych zwrotów akcji, a kiedy już pojawia się magia, to ma być ona jednym z elementów bardziej symbolicznych i służących opowiedzeniu historii wokół głównej postaci, a nie czymś, co z samego założenia ma być cool. I w przeciwieństwie do tomu pierwszego, czyli Czarnoksiężnika z Archipelagu, tutaj główną protagonistką jest postać Tenar, ale dla zachowania ciągłości fabularnej to i Ged Krogulec w końcu się tutaj pojawia i będzie miał największy wpływ na życie i dalszą drogę tej młodej kapłanki z tytułowych grobowców, na którą już w bardzo młodym wieku spada odpowiedzialność związana z byciem czymś w rodzaju głowy tamtejszego kościoła, tamtejszej wiary, bo wierzono, że jest reinkarnacją poprzedniej pierwszej kapłanki, co w praktyce wiąże się głównie z tym, że stała się więźniem, który przez resztę życia ma służyć bezimiennym bogom i to mimo tego, że to nie ona sobie tę drogę w życiu wybrała. I jej kwestionowanie władzy, poszukiwanie swojej tożsamości, rozważanie nad wolnością wyboru i władzy nadanej z góry to coś, co już zawsze będzie mi się z tą książką kojarzyć. I w mojej recenzji Ziemiomorza sprzed kilku miesięcy powiedziałem, że jest to książka o poszukiwaniu siebie i wszystkich tych trudnych wyborach, które są z tym związane, i wiem, że w dobie tiktokizacji i wszystkich tych dynamicznych treści, które zdominowały obecnie popkulturę, nie jest to tytuł, który każdemu przypadnie do gustu, bo jest dosłownie przeciwieństwem tego wszystkiego, ale ja i tak zawsze będę tę książkę i tę serię polecał. Zresztą postać Tenar umieściłem w mojej topce ulubionych postaci i samo to już o czymś świadczy, bo jest to ten charakter ark, którym autorka udowadnia, że w którymś momencie po prostu warto jest pomyśleć o sobie i zostawić ze sobą całe dotychczasowe życie. I to nawet mimo tego, że było dla nas jedynym, co dotąd znaliśmy. Kapitalna książka. No i umówmy się, od samego początku dobrze wiedzieliście, że jeden z tomów Malazańskiej Księgi Poległych będzie musiał się tutaj pojawiać. No i tak też będzie co roku, także nie ma sensu przedłużać. Przypływy Nocy, piąty tom dziesięcioksięgu. Jest to druga po wspomnieniu lodu część, do której najbardziej lubię wracać i jestem teraz w sytuacji o tyle komfortowej, że parę miesięcy temu zrobiłem sobie reread tej książki i Malazan zawsze ma to do siebie, że zyskuje z każdą kolejną lekturą, bo pozwala spojrzeć na część wątków z nieco innej strony i w tym wypadku w szczególności mam tu na myśli Trula Sengara, bo jest to postać, która pojawia się w tomie czwartym i dzięki temu, o czym dowiadujemy się w Przypływach Nocy, jego wątek dopiero teraz może w pełni wybrzmieć. Zresztą jego brat Rhulad też później powraca i jeśli miałbym wam pokrótce powiedzieć, o czym według mnie jest historia opowiedziana w tym tomie, to powiedziałbym, że jest to historia braci po dwóch stronach Barykady, zarówno jeśli chodzi o Sengarów, jak i o pochodzących z Letheras Bediktów i to właśnie ich relacjami i ich drogą i ich charakter arkami stoi ta książka, przez co też jest jedną z tych, którą pamiętam najlepiej z całej serii. Uwielbiam też tę autorską decyzję Eriksona co do tego, żeby nagle w połowie cyklu podrzucić nam prequel, który przenosi nas w jeszcze inne miejsce w tym świecie i opowiada nam historię konfliktu Imperium Letheru z Tiste Edur, a w tle, jak to w Malazanie, toczy się całe mnóstwo mniejszych i większych rzeczy i wątków, które na końcu się ze sobą splotą i będą miały istotny wpływ na całą tę serię. Także za wybitny, rzecz jasna krwawy i emocjonalny finał, za świetny wątek Seren Pedak i wejście do akcji Karmazynowej Gwardii, za kapitalnego Tehola Bedikta i wszystko, co dzieje się wokół tej postaci, za światotwórcze rozwinięcie tego, kim i czym są demony i na czym polega przywoływanie ich i za jeszcze wiele, wiele innych rzeczy Przypływy Nocy na swoje miejsce tutaj zasługują. A teraz wybór pewnie o wiele mniej oczywisty. Jest to Adept Magii Raymonda Feista i jeśli chodzi o Midkemię i w ogóle o twórczość tego autora, to jestem w tym całkiem świeży, bo dopiero niedawno zacząłem sobie to wszystko nadrabiać i mimo tego, że bardzo daleko jest mi do przeczytania całego tego cyklu i nawet jeszcze nie wiem, czy zdecyduję się na to, ale no jest coś w tej książce i kolejne dwa tomy sagi o Wojnie Światów, które mam już za sobą, już mnie tak z butów nie wyrwały, ale Feistowi i jego twórczości naprawdę warto było dać szansę. I to, co dla mnie okazało się być tu najciekawsze, to na pewno to dość oryginalne na czas, w którym ta seria powstawała, połączenie wszystkich tych klasycznych dla fantasy elementów, jeśli chodzi o magię, fantastyczne rasy, rycerskość i zderzenie ze sobą dwóch różnych światów, bo najpotężniejsi z magów potrafią tu tworzyć szczeliny w bezwymiarowej przestrzeni i dzięki temu łączyć ze sobą inne światy, a więc mamy tu do czynienia z czymś więcej niż tylko konfliktem na poziomie naród kontra naród albo dobro kontra zło. I książka, o której wam teraz mówię, jest zaledwie początkiem serii, która też jest jedynie częścią jednego z najdłuższych cykli fantasy, jakie kiedykolwiek powstały, bo całe Rift War to pewnie coś koło 30 książek. Dlatego też powiedziałem na początku, że raczej tego wszystkiego czytać nie będę. I przechodząc już do samych konkretów, to dla mnie jest to świetna fantastyka rozrywkowa, bardzo lekka w odbiorze, przystępna pod każdym względem, świetne światotwórstwo i gdzieś w internecie zderzyłem się z komentarzem, że jest to young adult z czasów, kiedy jeszcze ten termin nie funkcjonował i w pewnym sensie się do tego przychylam, to znaczy mamy tu młodych bohaterów, no i jest to klasyczna droga związana z dojrzewaniem i odkrywaniem siebie, a wszystko to oczywiście na tle międzywymiarowej wojny z cywilizacją Tsurani i nawet jeśli styl narracji różni się od współczesnego young adult, to jednak tę uniwersalność dla czytelników w tak dużym przedziale wiekowym postanowiłem po prostu docenić, bo przy tym wszystkim to cały czas jest to świetne i wciągające fantasy. Podobnie jak i Zgnilizna autorstwa Siri Petersen. Jest to drugi tom trylogii Krucze Pierścienie i postanowiłem, że wyróżnię ją w tym filmie, bo jest to ten tom, który uświadomił mnie, że ta seria to coś więcej niż tylko całkiem przyjemna opowieść dla nastolatków, a Bardzo oryginalne fantasy, oparte o motyw podróży między światami, które umożliwiają te tytułowe krucze pierścienie właśnie. I w pierwszym tomie, w Dziecku Odyna, główna bohaterka Hirka dorasta i żyje w świecie, w którym się nie urodziła, a to o co w tym wszystkim chodzi i kim są istoty, które mieszkańcy świata Ym uznawali za bogów i kim są ich wrogowie i też kim jest sama główna bohaterka i skąd tak naprawdę pochodzi, to wszystko są rzeczy, które rozwijają się i wybrzmiewają odpowiednio dopiero właśnie w Zgniliźnie. I uwielbiam konstrukcję tej trylogii, w której z każdym kolejnym tomem Hirka znajduje się w innym świecie i musi na nowo poradzić sobie z kolejną rzeczywistością. A to wszystko jest jedynie nowe tło i nowa sceneria do opowiedzenia historii o poszukiwaniu swojego miejsca, swojego domu i tożsamości, co jeszcze lepiej działa, kiedy już pozna się jej zakończenie, ale nie wybiegajmy zbyt daleko. Przede wszystkim ta książka ma świetne tempo i w przeciwieństwie do pozostałych tomów z tej trylogii, już sam jej początek gwarantuje sceny, które się po prostu pamięta. Do tego też dochodzą kapitalnie napisane relacje głównej bohaterki z postaciami pobocznymi, bo mimo że nie ma ich tutaj zbyt wiele, to jednak może właśnie dzięki temu tak dobrze działają, bo fabuła skupia się na wąskim gronie osób, których zamiary co do siebie do samego końca wcale nie są takie oczywiste. Sceneria i przeniesienie akcji ze świata około średniowiecznego do współczesnego i stary dobry motyw Fish Out of Water to też jest coś, co ja po prostu uwielbiam. No i jest to w pewnym sensie powieść drogi, zarówno tej zewnętrznej, jak i też drogi do prawdy i odkrywania kolejnych tajemnic tego całkiem oryginalnego świata przedstawionego, także musiałem ten tytuł tutaj umieścić. A kolejna książka to Gry Cienia autorstwa Glena Cooka, czyli jeden z tomów Kronik Czarnej Kompanii, będący częścią Ksiąg Południa. I aż do czasu nagrania tego filmu miałem w planach umieszczenie tu innej książki, ale pieprzyć to i Glenn Cook będzie w tegorocznej dyszce jedynym autorem obok Stevena Eriksona, który na tych dwóch listach będzie miał swojego reprezentanta. No i dla mnie ten tom jest powrotem do tego, za co tak naprawdę polubiłem Czarną Kompanię, to znaczy wojna na północy i cały tamtejszy ogromny konflikt się zakończył, więc fabularnie wracamy do Konowała, Goblina, Jednookiego i reszty, a ci wyruszają w daleką podróż na południe do Katowaru, czyli do miejsca, z którego legendarna Czarna Kompania się wywodzi i ma być to dopełnienie ich dziedzictwa związane z chęcią odkrycia historii i początków tej kompanii. I najbardziej lubię tę książkę za to, że według mnie jest tą najbardziej przygodową z całej serii i oczywiście wynika to z tego, że jest po prostu początkiem dalszej historii, w której, tak jak to w militarnym dark fantasy, w końcu dojdzie do dużego konfliktu, ale dzięki temu, że po wojnach na północy skład kompanii jest dość okrojony, możemy skupić się bardziej na relacjach między postaciami i każda z nich zyskuje w tym tomie bardzo Bardzo dużo. Powoli wprowadzane są też nowe postacie, w tym i te, które z czasem staną się nowymi członkami kompanii. Tajemniczy antagoniści w postaci Władców Cienia od samego początku również robią robotę i rozwikłanie tej tajemnicy, kim oni są, wraz z bardzo mocnym finałem tego tomu, to na pewno coś, czego szybko nie zapomnę. No i oczywiście jest tutaj to, co książki Glena Cooka mają od zawsze, czyli mnóstwo czarnego humoru, surowego realizmu, brutalności i stawiania swoich bohaterów w sytuacjach bez wyjścia. Do tego też trochę przemyśleń na temat lojalności, zemsty i cienkiej granicy, jaka jest między byciem bohaterem a złoczyńcą. Klasyka dark fantasy i nic więcej nie mam tutaj do dodania. A kolejny tytuł to moje największe tegoroczne odkrycie. Wampirze Cesarstwo Jaya Kristoffa i zanim sięgnąłem po tę książkę, byłem niemal pewien tego, że nie ma szans mi się to spodobać, bo nie przepadam za wampirami, bo ten rodzaj dark fantasy to nie jest moja rzecz, bo pewnie krew leje się tam wszędzie i wszystkie te kwestie, mimo tego, że rzecz jasna są mocno związane z Wampirzym Cesarstwem, to i tak jakimś cudem stała się to jedna z moich ulubionych książek ever, a drugi tom tej trylogii, Cesarstwo Potępionych, tylko utwierdziło mnie w przekonaniu, że jest to jedna z najlepszych serii dark fantasy ostatnich lat. I podoba mi się to, w jaki sposób autor korzysta tutaj ze wszystkich tych dobrze znanych w literaturze fantasy motywów. Doprawia to odpowiednią dawką horroru, ale tylko tak, żeby cały czas pozostać w stylistyce klasycznej fantasy. Tworzy genialne postacie, bardzo ciekawy świat przedstawiony, w którym panuje wieczny mrok, a kwestia jego zakończenia i pokonania bezwzględnego zła związana jest oczywiście z głównym bohaterem i tym, czym stał się w trakcie swojego życia, które delikatnie mówiąc go nie oszczędzało i umówmy się, ta książka to jedna wielka retrospekcja, opowieść o dalekiej drodze, którą przeszedł protagonista do miejsca, w którym się aktualnie znajduje, czyli do Wampirzych Lochów. Ja tutaj nie będę za dużo mówił o fabule, bo jest to jedyna książka w tym materiale, której poświęciłem cały osobny film i to całkiem niedawno, także jakby co, to tam was odsyłam, ale tak w największym skrócie mogę wam powiedzieć, że jeżeli tak jak i ja nie jesteście jakimiś zwolennikami horroru i wampirów w popkulturze, to i tak uważam, że warto jest dać tej książce szansę, bo ma w sobie coś, co sprawia, że kolejne rozdziały po prostu przelatują przez palce i ciężko jest się od niej oderwać. I każda z tych postaci na czele z głównym bohaterem jest jakaś i udało się tutaj autorowi zrobić coś, co wcale nie jest takie łatwe, a chodzi mi o to, że mimo tego, że jest całkowicie oparta o klasyczne dla fantasy schematy, to i tak jest nieprzewidywalna, a do tego często wyciąga czytelnika ze swojej strefy komfortu i spuszcza mu emocjonalny łomot, a ta sinusoida wrażeń i tak odległych od siebie emocji to coś, co sprawia, że Jakąś historię się po prostu pamięta, przynajmniej ja tak uważam. Kolejna pozycja to Epoka Mitu Michaela J. Sullivana. Jest to jeden z tych tytułów, które dla stałych widzów tego kanału żadnym zaskoczeniem nie będą. Jest to pierwsza książka tego autora, którą umieszczam w moich top 10 i prędzej czy później musiało do tego dojść. A nie dość, że to właśnie Epoka Mitu jest początkiem jednej z moich ulubionych serii fantasy, to przy okazji jest dla mnie jeszcze pewną definicją tego, w jaki sposób pierwsze tomy powinno się pisać, bo żeby długa, sześciotomowa seria książkowa od początku do końca była dla mnie angażująca, to przede wszystkim musi wykreować co najmniej kilka postaci, których losy będą mnie jakkolwiek obchodzić i doskonale pamiętam moment, w którym przeczytałem tę książkę i od razu po tym zacząłem przeszukiwać internet, żeby dowiedzieć się, kiedy będzie premiera kolejnego tomu i tak już było do samego końca tej serii, a umówmy się, bez mocnego początku tego efektu uzyskać się nie da. I jest to klasyczne high fantasy z ludźmi, elfami i krasnoludami, z tym, że tutaj te podziały rasowe są zaznaczone bardzo wyraźnie i te w żaden sposób się ze sobą nie asymilują. Mało tego, to ludzie są tutaj tymi najmniej rozwiniętymi technologicznie, bo jest to dla nich czas odpowiadający mniej więcej naszej epoce brązu, a jako że elfowie klasycznie dla tej rasy są długowieczne, a do tego jako jedyne władają magią, to ludzie uważają je za istoty bliskie bogom, a kiedy Bóg zaczyna krwawić, to wiadomo, co się wtedy dzieje i mimo tego, że konflikt między ludźmi i elfami to tutaj istotne tło fabularne, wokół którego toczą się losy każdej z tych postaci, to jednak bardziej jest to historia o tym, że to tak naprawdę ci prości i zapomniani ludzie, poświęcając się, tworzyli świat, po którym dzisiaj chodzimy, a Epoka Mitu jest bardzo kameralnym początkiem. Jest książką bardzo bezpieczną, która potencjalnie może trafić do odbiorcy w każdym wieku. I wiem, że niekoniecznie brzmi to zachęcająco, ale ja na początku nie oczekiwałem od niej niczego oprócz prostej rozrywki, a finalnie stałem się częścią przygody, której nigdy już nie zapomnę i dlatego też tę książkę na mojej liście umieścić muszę. Podobnie jak Głód Bogów Johna Gwynna i drugi tom sagi o krwiozaprzysiężonych to ten sam case co Zgnilizna Siri Petersen, bo często mówiąc o seriach książkowych mamy do czynienia z tą klątwą drugiego tomu i termin ten powstał nieprzypadkowo, bo jednak często się zdarza, że druga część jest znacznie gorsza od tej pierwszej, ale na szczęście są też wyjątki od tej reguły i ta książka jest właśnie na to dowodem. Recenzja pierwszego tomu tej serii, Cienia Bogów, ma na kanale swój osobny film, jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany bardziej szczegółowym zapoznaniem się z zarysem fabularnym, a ja skupię się tutaj na kilku innych kwestiach. Mianowicie Głód Bogów to dla mnie najlepsza książka z podgatunku heroic fantasy ostatnich lat. Jeśli chodzi o ten właśnie klimat, to aktualnie ciężko jest o lepsze nowości. Jeśli ktoś z Was Lubi rozrywkę w stylu Conana, Kane'a, Fafryda i Szarego Kocura, a do tego też klimaty nordyckich sag, skandynawskiej mitologii i koncept fikcyjnego świata fantasy z przygodami tamtejszych wikingów wydaje wam się jakkolwiek ciekawy, to będziecie się bawić przy tym całkiem nieźle. I dla mnie ta seria w pełni zaczęła działać właśnie w tym tomie, bo część pierwsza miała swoje wady, przez które przez dość długi czas trwania fabuły nie do końca było wiadomo, czym chce być, a Głód Bogów już od samego początku jest odpowiedzią na to pytanie. I podoba mi się tutaj to, że tutejsi bohaterowie są w zasadzie ucieleśnieniem wszystkiego, z czym kojarzą nam się wikingowie w popkulturze i wrzuceni w wir wydarzeń związanych z powrotem bogów i zbliżającą się wojną, cały czas mają w tym wszystkim jakieś swoje własne cele. I ja strasznie polubiłem te postacie. Mało tego, polubiłem też postacie poboczne, które dają w tym wszystkim to takie poczucie braterstwa i bycia częścią tych kompanii. I przede wszystkim lubię w tej książce to, że tak bardzo poszerza naszą perspektywę o tę drugą stronę konfliktu, bo mamy tu więcej perspektyw narracyjnych niż w części pierwszej i co prawda wcale to nie oznacza, że nagle zacząłem się zastanawiać nad tym, komu mam kibicować, bo cały czas jest to opowieść w duchu heroic fantasy i magii miecza, ale zabieg ten sprawił, że każdy z wątków wokół głównych bohaterów w finale tej historii zadziałał o wiele, o wiele bardziej emocjonalnie, a do tego przecież właśnie powinny służyć drugie tomy każdej trylogii, także już za samo to, że ta książka aż tak bardzo zjada tom pierwszy, miejsce na tej liście się jej należy. A ostatni już dzisiaj tytuł to Królestwo Kanciarzy Leigh Bardugo. Jest to książka, przy której zastanawiałem się najdłużej, czy ją tutaj umieścić, bo miałem na to jeszcze kilku kandydatów, ale serca nie oszukasz i umówmy się, gdyby dylogia Szóstki Wron była napisana przez na przykład Brandona Sandersona, to po prostu wyszłaby jako jedna długa jednotomówka, to znaczy za granicą w tej formie by się pojawiła, bo u nas oczywiście i tak, i tak byłaby podzielona na dwa tomy, żeby dwa razy na niej zarobić. Wiadomo, bardziej chodzi mi o to, że te dwie książki są dwiema połówkami jednej monety, a jako że jest to pewnie moja ulubiona młodzieżówka spośród wszystkich, które w życiu przeczytałem, to uważam, że w pełni na to wyróżnienie zasługuje. Jest to bezpośrednia kontynuacja tomu pierwszego, w którego finale rzecz jasna nic nie poszło tak jak powinno, a przez to też od razu dzieją się rzeczy i będą dziać się już do końca. I to, co najbardziej w tej książce lubię, to to, że świetnie napisane sceny akcji, bo cały czas ten duch przygodowej heist fantasy unosi się tutaj w powietrzu, przeplatają się z wszystkimi tymi emocjonalnymi scenami między szóstką głównych bohaterów, którzy tradycyjnie już dla tej dylogii regularnie dostają swoje sceny retrospekcyjne, a te to też jest tutaj ciekawa rzecz, bo wplatanie ich do fabuły w taki sposób, żeby ta nie tylko nie traciła swojego tempa, ale też żeby napędzały bieżące wydarzenia i były integralną częścią fabuły i charakter arków głównych bohaterów, to nie jest coś aż tak prostego do uzyskania, bo często te rozdziały retrospekcyjne kończą tylko jako zwykła ekspozycja, prawda? No i muszę jeszcze powiedzieć, że ta książka ma od groma scen i dialogów, które się pamięta. Jest to jedna z tych historii, w których o każdej z jej głównych bohaterów wiem na tyle dużo, że gdyby kiedyś pojawiła się jej kontynuacja, to nie musiałbym niczego dodatkowo sobie na ich temat przypominać. No i Królestwo Kanciarzy przenosi miejsce akcji do zdecydowanie najciekawszej lokacji, jakie ma do zaoferowania cały świat Griszów, bo portowy Ketterdam, miasto handlu, korupcji, a co za tym idzie i gangów. Do opowiedzenia tego typu historii jest miejscem idealnym, a na dzisiaj to już wszystko i tak też się prezentuje kolejnych 10 moich ulubionych książek fantasy. I tradycyjnie też poprosiłbym Was o jakieś Wasze ulubione tytuły i ewentualne propozycje książkowe dla wszystkich tych, którzy jakoś przypadkiem trafią na ten film i zajrzą do sekcji komentarzy. Polecajmy sobie dobre książki. O, niech to będzie moja ostatnia już dzisiaj myśl. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na szlaku wędrowcy.